Nie wiem, jaki miałem czas, ale jestem zadowolony przede wszystkim z grupy, bo prawie wszyscy zrobili życiówki. Szczególnie Wojty siedemnaście piętnaście to jest super czas, także robota w Run Radical Pro idzie naprawdę w dobrym kierunku i wierzę, że grupa na jesień jeszcze mocniej pójdzie do przodu. Także jako trener jestem bardzo zadowolony, jako zawodnik, cóż, trochę mniej, no ale nie można mieć wszystkiego.
Trzy, dwa, jeden! I ruszyli, ruszyli, ruszyli! Ursynowska piątka, już szesnasta w historii. dwa tysiące biegaczy i biegaczy.
Cześć, Kamil Jastrzębski, zwycięzca biegu Ursynowa z wynikiem czternaście czterdzieści. No, dzisiejsze warunki dość trudne, mocny wiatr, więc to nie ułatwiało e, rywalizacji. E, od początku starałem się biec w miarę równym nakładem sił, popracować tak, żeby się e, nie zamęczyć na początku. Po trzecim kilometrze objąłem już prowadzenie. E, Kosma Skiewa e, zostawał sukcesywnie z tyłu, więc e, starałem się jak najwięcej e, urwać tego czasu. czternaście czterdzieści. Jestem zadowolony z tego, że zwyciężyłem i pobiegłem to dość, dość równym nakładem siły.
Był to wspaniały grupowy bieg, który pokonaliśmy razem jako drużyna. Miałem okazję przebiec cały dystans z kolegą Markiem, który niestety tym razem wyprzedził mnie na mecie. Gratulacje dla niego. Tym startem, myślę, kończymy pewien blok treningowy i rozpoczynamy przygotowania do sezonu jesiennego, gdzie mam nadzieję pobijemy jeszcze więcej naszych prywatnych rekordów.